W Grabuszycach, tuż przy drodze prowadzącej z Zatora do Wadowic, wzrok przykuwa dwór obronny. Czy wiecie, że mieszkanką tej pięknej posiadłości była ukochana Adama Mickiewicza? W słynnym wieszczu Henryka Ewa Ankwiczówna zakochała się, będąc w Rzymie, na kuracji i to z wzajemnością. Jednak na drodze do szczęścia obojga stanęła rodzina Henrietty. Familii nie spodobał się niski status społeczny i majątkowy oblubieńca. Ostatecznie rodzina wydała Henrykę za właściciela Graboszyc, hrabiego Stanisława Sołtyka. Po śmierci męża Henryka podobnie wyszła za mąż i osiadła w willi Deciusza w Krakowie. Nie trzeba przemierzać połowy świata, by dotrzeć do tak z pozoru odległych rejonów jak Kanada czy Sybir. Jest miejsce w naszym powiecie, w którym obie krainy są na przysłowiowe wyciągnięcie ręki. To Witkowice, sołectwo w gminie Kęty. Częścią tej wsi są przysiłki Kanada i Sybir. Wciąż funkcjonują w świadomości miejscowej społeczności. Częścią sołectwa Pitkowice są przysiłki Sybir i Kanada. Dlaczego to właśnie tutaj zadomowiły się ta nazwy? One nie są tylko tutaj, bo w kilku innych miejscach też jest Kanada i zdarzają się Sybiry. I można to wytłumaczyć Kanadę na przykład w dwojaki sposób. Jedni twierdzą, że Kanada stąd. Że komuś kojarzył się krajobraz z Kanadą, że to mogły być właśnie takie lasy, jak w Kanadzie, z wielkimi drzewami, jakieś pejzaże. A inni twierdzą, że w tym przysiłku, dzisiaj to jest cała ulica z przecznicami, mieszkały rodziny, które wyjeżdżały do pracy do Kanady. To był czas przełomu XIX-XX wieku, ale potem oni albo ich potomkowie w czasach kryzysu końca lat 20. wrócili tutaj, zamieszkali na starej ojcowiznie, no i nazywano ich Kanadyjczykami, została Kanada. Natomiast Sybir wziął się z bardzo prozaicznego powodu. Jest to Taki przysiółek, który jakbyśmy to kolokwialnie powiedzieli, jest na Wygwizdowie. Więc tam jest zimno, wieje i zimą, kiedy przychodziły śniegi, no nie takiej zimy, jak dzisiaj mamy zimy, tylko takie prawdziwe, jakie były dawno, dawno temu, nie szło tam dojść, bo drogi były zawiane. Nie było takiego odśnieżania jak dzisiaj. No i ci ludzie byli odcięci jak na Syberii. I wszyscy z tego podróży tam było wiecznie, zimno i mocno zaśnieżone. Nazywali to Sybirem. I tak zostało. I tak zostało do dzisiaj. U styku obu przysiłków można natrafić na przyrodniczą osobliwość, tak zwane pomarańczowe źródła. To jest takie miejsce bardzo lubiane przez nitkowie. A się jest taka stara legenda, która mówi, że przy tym źródełku odpoczywali pielgrzymi wracający z kalwarii. I była wśród nich kobieta, która w kalwarii zgubiła, straciła korale. Bardzo cenne wtedy. No i modliła się o to, aby się odnalazły. I kiedy nad tym źródełkiem czerpała wodę, korale wypłynęły i były czerwone, więc również ta woda ma takie zabarwienie bardzo ciepłe. Bo jest nie całkiem czerwone, ale pomarańczowe, yy, brązowe. Yy, tak naprawdę jest to wynik tego, że jest tu sporo żelaza w tym źródle, ale też co czują nasze nosy? Zdecydowanie. To jest dużo siarki, bo, bo, bo pachnie tak jak nieświeże jajka, <śle> ale miejsce jest urokliwe. Urocze, potwierdzam.